Nazywam się Małgorzata Michel, jestem autorką książki Nieletni w pedagogii Stanisława Jedlewskiego – Refleksje niedomknięte. Stanisław Jedlewski to bardzo popularna postać w pedagogice resocjalizacyjnej i jeden z twórców pedagogiki i metodyki pracy z osobami nieletnimi, czyli z niepełnoletnimi, które popełniają różnego rodzaju czyny zabronione, przestępstwa, łamią normy prawne. Książka jest częścią dyptyku. Pierwsza część dotyczyła pałacowych dzieci i takiej niesamowitej historii, która wydarzyła się po drugiej wojnie światowej, kiedy to Stanisław Jedlewski przyjechał do Krzeszowic nieopodal Krakowa i w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku założył zakład wychowawczo-naukowy dla młodzieży osieroconej w czasie wojny. Natomiast w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku został zaproszony przez ministra edukacji do Warszawy, aby tam reformować system edukacyjny i założyć pierwszą w Polsce wyższą szkołę pedagogiczną z programem kształcenia pedagogów resocjalizacyjnych. Doświadczenie, które wypracował w Krzeszowicach, czyli metody pracy z młodzieżą poprzez teatr, poprzez literaturę, poprzez sport, poprzez turystykę, spotkania z ciekawymi ludźmi, chciał przenieść na grunt pracy z osobami niepełnoletnimi, które popełniają przestępstwa. Oczywiście w latach sześćdziesiątych uznany był za swoistego szaleńca, dlatego że wyobraźcie sobie Państwo sytuację, w której badacz, profesor, naukowiec idzie do zakładu poprawczego, sam rozmawia z nieletnimi przestępcami, realizuje pierwsze w Polsce terenowe badania naukowe dotyczące pracy z osobami nieletnimi i na tej podstawie tworzy zręby pedagogiki resocjalizacyjnej. Co więcej, rozmawiał również z wychowawcami, ponieważ chciał, aby program kształcenia wychowawców, nauczycieli, trenerów, osób pracujących z osobami społecznie niedostosowanymi był jak najbardziej przystosowany do ich potrzeb i spełniał podstawowy cel, jakim jest przywrócenie tych niepełnoletnich osób społeczeństwu. W książce rozprawiam się z tym właśnie systemem i z tą pracą, którą wykonał Stanisław Jedlewski, zarówno na gruncie teorii pedagogiki, jak i praktyki, ale również metodologii badań naukowych. Książka przeznaczona jest nie tylko dla studentów pedagogiki, nie tylko dla doktorantów, ale również dla osób naukowo zajmujących się pedagogiką resocjalizacyjną i pracą z osobami nieletnimi, z wychowawcami, z nauczycielami, z praktykami, z wszystkimi tymi osobami, które są przygotowywane do pracy z osobami nieletnimi. Znajdziecie Państwo w książce zbiór metod pracy z osobami nieletnimi, pewne wskazówki do pracy, które mogą być również potrzebne czy wskazane dla tych osób, które na przykład mają pomysły reformowania systemu edukacji i wsparcia osób niepełnoletnich, które popełniają przestępstwa. Serdecznie zapraszam do lektury.